Siema, Jorman z tej strony. Dzisiaj zrobimy unboxing mikrofonu Rode'a, takiego typowego shotguna do vlogowania. Zresztą nie tylko. Yy, I osłonki do niego dedykowanej. Także zacznijmy od mikrofonu. Otwarcie jest tutaj. Nie otwierany jeszcze. Także nie jest to żadna ściema. Zobaczymy, jak to wygląda w środku. Zestaw pokazuje, że powinien być mic, uchwyt, gąbka, kabel i kabel U S B C. Także jedziemy. Pudełko sobie odłożymy. Ciekawie zapakowane. No dobra, już widzę. Trzeba, o. Dobra, tutaj mamy kabelek do połączenia mikrofonu z aparatem, chociażby. Nie za długi, ale dobrze, bo za długi plątałby się przy aparacie i tylko przeszkadzał. Tutaj mamy kabel U S B, o, i fajny rzep dodali, także możemy sobie to szczepić. Plus dla Roda. No i sam główny zainteresowany, czyli mikrofon. Jeszcze znając życie, jakieś papiery tutaj są. Tak, są papiery. Instrukcja. To nas mało interesuje w tej chwili, ale warto przeczytać, co by wiedzieć, co z czym się je. Patrzyłem na stronie. Jeżeli chodzi o gwarancję, to wiadomo, standardowo dwa lata, bądź tam chyba rok, jak na firmę się bierze. Natomiast na stronie Roda można zarejestrować produkt i gwarancja jest na dziesięć lat. Z tego, co gadałem w sklepie, to nie ma problemu, żeby ten produkt oddać do sklepu i sklep wysyła to bezpośrednio do producenta, czyli mamy faktycznie te dziesięć lat. No tutaj osłonka, wiadomo. Tutaj sam mikrofon. O, gałka stawia bardzo fajny opór. Jeżeli słyszycie szczekanie w tle, to sorry, ale jakiś pies bardzo się <laughs> emocjonuje na zewnątrz. Tutaj uchwyt. Co jeszcze? Dobra. To jest połowa tego, co chciałem Wam dzisiaj pokazać. A druga połowa to jest owa osłonka. Żeby już nikt nie powiedział, że słabo mi słychać na dworzu. I tak pewnie się znajdą malkontenci. Ale na pewno będzie progres. Mm, mm, mm. Piękny kształt przybrała. Dobra.
O, powinno to lepiej. Już koteł się rozszedł po stole. No dobra. I co? Teraz weź pan to włóż tam. To jest gumowane z tego co widzę. A mikrofon jest metalowy, matowy, więc może być trochę problem. Jest jakaś instrukcja, instrukcji nie ma. Pewnie powinno to być proste jak konstrukcja cepa, jak to się mawia. No dobra, jak to włożę, to wam pokażę. O, dobra, wchodzi. O, najgorzej na początku, żeby wcisnąć to do środka. Dalej już raczej nie potrzeba. No, no i dobra, i teraz co? Zakładamy to na uchwyt. I voila! Mikrofon jest. Kotek pięknie się pałęta po całym stole. Jeżeli chodzi o samą jakość wykonania, w moim odczuciu, no to świetna, tak? Jakby to jest, stopka jest metalowa. O, mogę wam powiedzieć rzeczy, które mnie nieraz interesują, a których nie mogę uzyskać, na które, na których odpowiedzi nie mogę uzyskać w necie, albo po prostu się o nich nie pisze. Te kółeczka są metalowe, stopka jest metalowa, to też jest metalowe. Tutaj mamy gumowane, tak, nie, to nie jest plastik, to jest guma. No wiadomo, to standardowo guma, tutaj też jest, no sorry, tutaj też jest guma, także no wygląda to fajnie. Jak gada, no zobaczycie w kolejnym odcinku, znaczy nie mówię, że w następnym, ale niebawem, jak trochę potestuję, ponagrywam. Wiadomo, tutaj wpinamy majka, tutaj do aparatu. Fajne jest to, że tutaj możemy sobie też ten kabelek powkładać, żeby nam nie pałętał się. Pierwsze wrażenia są, jeżeli chodzi o samo wykonanie, bo jak brzmi, to się dopiero dowiemy. Ale wygląda to co najmniej fajnie. To trochę ciężko schodzi, no ale to może nawet lepiej. Tutaj dużo łatwiej. No wiadomo, popfiltr do nagrywania w domu. Fajne jest w tym mikrofonie to, no ale to pewnie wspomnę przy okazji recenzji, że możemy go połączyć na U S B. Do kompa nie musimy mieć interfejsu. Ja akurat mam, ale, ale nie musimy. Także jest to plus. Możemy też podłączyć do telefonu, nagrywać przez telefon. Oczywiście musimy mieć inny kabel, bo tego U S B no, nie podłączymy do telefonu. Poużywam, zrobię recenzję. Także spokojnie, nie martwcie się, jak ktoś tęskni za moją piękną twarzą, to na pewno zobaczy ją w kolejnym odcinku. Słuchajcie, to tyle z mojej strony. Dzięki serdecznie. Jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę. Jak się nie podobało, to nie dawajcie łapki w dół. Dajcie suba. No i co? No to w zasadzie tyle. Dzięki, na razie.